Wyznacz punkty wspólne paraboli i prostej. Można to zadanie zrobić graficznie, czyli narysować parabolę prostą i próbować wyznaczyć te punkty wspólne z wykresu, z rysunku. O ile będą to tak zwane punkty kratowe, czyli o współrzędnych całkowitych, to raczej nie ma problemu. Natomiast w przypadku, gdy te, ta prosta z parabolą będzie się przecinać gdzieś tam w punktach o współrzędnych wymiernych, czy jeszcze nawet niewymiernych, no to będzie ciężkie do odczytania. Dlatego, żeby w miarę dokładny wynik dostać i nie, nie mieć problemów z rozwiązaniem, najlepiej po prostu wyznaczając punkty wspólne, po prostu rozwiązać układ równań. Czyli w podpunkcie A y równa się minus sześć x kwadrat plus siedem x plus sześć i klamra y równa się jeden minus sześć x. I po prostu rozwiązuję układ równań. Podstawiam drugie równanie do pierwszego, czyli metoda podstawiania. jeden minus sześć x równa się minus sześć x kwadrat plus siedem x plus sześć. Kwadratowe, czyli przenoszę wszystko na jedną stronę. sześć x kwadrat odjąć trzynaście x i odjąć pięć równe zero. Delta b kwadrat, czyli sto sześćdziesiąt dziewięć, odjąć cztery razy sześć i razy minus pięć. Czyli sto sześćdziesiąt dziewięć, minus i minus to jest plus, cztery razy pięć, dwadzieścia i razy sześć, sto dwadzieścia, czyli dwieście osiemdziesiąt dziewięć, co oznacza, że pierwiastek z delty to jest siedemnaście. Czyli pierwszy x minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, to jest trzydzieści przez dwanaście, to mogę przez sześć skrócić, czyli pięć drugich i drugi x minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus cztery przez dwanaście to jest minus jedna trzecia. Ponieważ mam wyznaczyć punkty wspólne w układzie współrzędnych, to punkt ma dwie współrzędne x a y, czyli teraz do każdego x do pary wyznaczam y, obojętnie do którego równania podstawię, ale na pewno łatwiej będzie do tego drugiego, prostsze rachunki. Czyli teraz y pierwszy Podstawiam x pierwszego, czyli sześć razy pięć drugich. sześć i dwa się skraca, czyli jest jeden minus piętnaście, czyli minus czternaście. I drugi y, jeden minus sześć x, czyli minus jedna trzecia. sześć i trzy skracam, czyli jest jeden plus dwa, czyli trzy. Czyli pierwszy punkt ma współrzędne, czyli jeden z punktów ma współrzędne pięć drugich i minus czternaście, drugi jed-, minus jedna trzecia i trzy. I to są dwa punkty wspólne paraboli i prostej. Podpunkt B, podobnie układ równań, y równa się trzy x kwadrat minus dwa x dodać siedem i y równa się cztery x odjąć cztery. Metoda podstawiania, czyli y, pierwsze równanie podstawiam do drugiego. cztery x minus cztery równa się trzy x kwadrat minus dwa x dodać siedem. Przenoszę wszystko na prawą stronę. trzy x kwadrat yy, minus sześć x i plus jedenaście równa się zero. Przenoszę na prawą i równocześnie zamieniam te równania stronami. Minus sześć x plus jedenaście, czyli delta jest równe trzydzieści sześć p kwadrat, odjąć cztery razy a i razy c. cztery razy trzy to jest dwanaście i razy jedenaście. Na pewno trzydzieści sześć odjąć ta liczba jest mniejsze od zera. Nieważne ile, ważne, że jest ujemne, bo to oznacza brak rozwiązań, co oznacza też brak punktów wspólnych. Nie mam x-ów, no to już nie wyznaczam dalej też y-ów. Wyznacz wszystkie liczby całkowite spełniające podaną nierówność. Podpunkt A, x kwadrat mniejsze lub równe od szesnastu, czyli x kwadrat minus szesnaście mniejsze lub równe od zera. No i rozłożę to na czynniki ze wzoru skróconego mnożenia, czyli x minus cztery, x dodać cztery, mniejsze lub równe od zera. Miejsce zerowe tej funkcji kwadratowej to jest z pierwszego nawiasu cztery, z drugiego minus cztery. No i ponieważ rozwiązuję nierówność kwadratową, to szkicuję wykres minus cztery i cztery. Współczynnik przy kwadracie jest jeden, jest dodatni, czyli ramiona skierowane w górę.
I mniejsze lub równe to jest x należy przedział domknięty od minus cztery do cztery. Ale e, mam tutaj podać liczby całkowite spełniające tę nierówność, czyli tak jakbym wyznaczał teraz część wspólną e, zbioru liczb całkowitych ze zbiorem od minus cztery do cztery, to oznacza, że x należy, minus cztery jest domknięte, czyli ta liczba też się mieści w rozwiązaniu, minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa, trzy i cztery. Podpunkt B, dziewięć minus x kwadrat większe od zera, to sobie tutaj podzielę przez minus jeden, czyli jest x kwadrat minus dziewięć, zmiana znaku, bo dzielę przez liczbę ujemną. Podobnie jak w pierwszym przykładzie rozkładam ze wzoru skróconego mnożenia, tak żeby mieć postać iloczynową. Tu mam trzy, tu minus trzy, minus trzy i trzy. Ramiona skierowane w górę, bo rysuję tutaj z tej nierówności. Mógłbym wybrać tą pierwszą, wtedy będę miał ramiona w dół, ale odczytywał większe od zera. Tutaj mam ramiona w górę, ale odczytuję mniejsze od zera. Czyli przedział na końcu i tak by wyszedł, by, by wyszedłby ten sam. Od minus trzy do trzy. Tym razem przedział otwarty. Co oznacza, że całkowite to już minus trzy się w tym przedziale nie mieści. Minus dwa, minus jeden, zero, jeden i dwa. Podpunkt C. X kwadrat mniejsze od cztery x. Przenoszę, tak jak to przy nierównościach kwadratowych, wszystko na jedną stronę, tylko tym razem nie, wyłą- nie rozkładam ze wzoru skróconego mnożenia, tylko wyłączam x przed nawias i mam zero i cztery miejsca zerowe, czyli jest zero, jest cztery, współczynnik dodatni, mniejsze od zera, tutaj x należy od zera do cztery. Co oznacza, że całkowite liczby mieszczące się w tym przedziale to jest jeden, dwa i trzy i cztery już nie, bo jest to przedział otwarty. I ostatni podpunkt D, też przenoszę wszystko na jedną stronę, x kwadrat minus osiem x dodać szesnaście mniejsze lub równe od zera. Yy, nierówność kwadratowa, tutaj wszystkie wyrazy są, więc mógłbym deltą liczyć, ale no, da się chyba dosyć łatwo zauważyć, że jest to wzór skróconego mnożenia. X minus cztery do kwadratu mniejsze lub równe od zera.
Czyli x jest równe cztery, ale jest to pierwiastek podwójny, bo nawias jest do kwadratu, co oznacza, że rysując wykres się odbija. Ale też z drugiej strony wiem, że to jest parabola, czyli no wiadomo, że będzie się tutaj wykres odbijał. I x należy, i tutaj jest cztery, tylko rozwiązaniem tej nierówności. No i jeżeli mam podać jeszcze liczby całkowite spełniające tę nierówność, to oczywiście to jest ta sama czwórka, co wyżej.